Dziś przyjrzymy się wydarzeniu, które bardzo prawdopodobne, że wydarzyło się dwukrotnie w życiu naszego Pana Jezusa. Na początku swojej działalności oraz na końcu życia. I czy tu, czytając ten, ten fragment ewangeliczny, ten opis ewangelistów, napotykamy na Jezusa, który bardzo no, nie pasuje do wielu naszych wyobrażeń. Jako tego, który jest łagodny, milusiński i tak pokojowo usposobiony. Spotykamy Jezusa, którego wielu nie chciałoby spotkać na swojej drodze. O jaki fragment nam chodzi? Ano, o słynne oczyszczenie świątyni. Przeczytajmy fragment, który jest zapisany w Ewangelii Jana w drugim rozdziale, w wersetach od yy, trzynastego. Czytamy tak. Zbliżała się Pascha. Jezus udał się do Jerozolimy. Zastał w świątyni sprzedających bydło, owce i gołębie oraz przy swoich stanowiskach ludzi, którzy trudnili się wymianą pieniędzy. Wtedy ze sznurków ukręcił bicz i wszystkich, w tym owce i bydło, wypędził ze świątyni, a wymieniającym pieniądze rozsypał monety, powywracał stoły. Sprzedawcom zaś gołębi powiedział: zabierzcie to stąd, przestańcie robić targowisko z domu mego ojca. Jego uczniowie przypomnieli sobie wówczas słowa Pisma: żarliwość o dom twój mnie pochłania. Ewangelia Jana bez, bezapelacyjnie wyjątkową Ewangelią, ukazującą portret Jezusa zupełnie innego niż czynią to pozostali ewangeliści, tak zwani ewangeliści synoptyczni, czyli Mateusz, Marek oraz Łukasz. Ewangelia Jana jest również jedyną Ewangelią, która podaje chronologię działalności Pana Jezusa, czyli trzy święta Paschy. Według tego liczymy, że działalność Jezusa miała ponad trzy lata, ściśle rzecz, rzecz ujmując trzy i pół. W ten sposób wiemy, że działalność Jezusa właśnie odbywała się w tym przedziale czasowym. Dzisiejszy fragment, który czytaliśmy o oczyszczeniu świątyni, jest bardzo podobny z tymi, które pojawiają się już później u pozostałych ewangelistów. Z tą tylko różnicą, że tam oczyszczenie następuje no, na koniec życia Jezusa, podczas ostatniego tygodnia, ostatniej Paschy, w zasadzie pięć dni przed swoją męką i ukrzyżowaniem. I bibliści już dawno zauważyli tę rozbieżność i pojawiły się dwie możliwe interpretacje. Albo To, że Jezus dwukrotnie dokonał takowego oczyszczenia, czyli na początku służby, co notuje ewangelista Jan, oraz to, że Jezus powtórnie tego dokonał podczas no, końcówki swojej działalności, pięć dni przed yy, zamordowaniem. To jest jedna opcja. Druga opcja jest taka, że Jezus raz oczyścił świątynię, raz miało miejsce to wydarzenie, które przeczytałem, a Jan zamieścił ten opis na początku, ponieważ miał w tym jakiś swój cel. No i ciekawostka jest taka, że tego typu zabiegi w starożytnej literaturze nie były czymś złym. Tamtejszym pisarzom bardziej zależało bowiem na jakości y, tematycznej, czy na jedności tematycznej, niż na chronologicznej jedności. A więc Jezus mógł tylko raz dokonać takowego oczyszczenia. W życiu Jezusa mogło mieć miejsce tylko jeden, jedno takie wydarzenie, jeden taki incydent i ewangelista Jan stwierdził, że bardziej będzie pasowało do początku służby, dlatego tam to zamieścił. Nie wiemy do końca, jak było, tylko powiedziałem o tym, że istnieją dwie takie możliwości. Kiedy zaś patrzymy na samo miejsce, w którym to miało miejsce, e, czyli świątynię, no to ciekawy temat z tą świątynią jest, ponieważ no, kiedy je się przyjrzymy, to okazuje się, że świątynia, która miała swój początek w dziesiątym wieku przed Chrystusem, za czasów Salomona, pięknie pobudowana, wspaniała budowla, jak na tamte czasy, fenomenalna jakość wykończenia, została zburzona, jak doskonale wiemy, w pięćset osiemdziesiątym szóstym roku przez wojska babilońskie. I po około siedemdziesięciu latach rozpoczęto pracę nad odbudową, ale musiano je zaprzestać z powodu przeciwności zewnętrznych oraz nieco później z powodu gnuśności i lenistwa Żydów. W końcu po napomnieniach Bożych przez proroka Aggeusza, o tym czytamy w księdze Aggeusza, świątynię zaczęto odbudowywać i ją odbudowano. Ta przerwa między odbudowaniem trwała siedemnaście lat. Natomiast po jej odbudowaniu daleko było do czasów jej świetności z obrazu świątyni Salomona. Kiedy nad Judą czy nad Izraelem zaczął panować król Herod Wielki, tak? To ten sam Herod, który miał zamiar zabić dzieci w Betlejem, również małego Pana Jezusa. Ów król Herod Wielki miał wielką pasję budowania, remontowania czy odbudowywania różnych budowli w Izraelu i postanowił sobie zrekonstruować świątynię w Jerozolimie. Prace nad nią rozpoczęły się w roku no, dwudziestym bądź dziewiętnastym przed naszą erą i trwały one około siedemdziesięciu lat.
A w początkowej fazie odbudowy zaangażowanych było dziesięć tysięcy murarzy. Uroczyste przekazanie świątyni odbyło się w roku dziewiątym naszej ery, a więc Jezus był nastolatkiem. A po zakończeniu wszystkich robót w roku sześćdziesiątym trzecim naszej ery świątynię uznano za jeden z cudów ówczesnego świata. Więc kiedy czytamy o e- w Ewangeliach o świątyni, to od razu nam przychodzi na myśl po prostu ten budynek główny, tak, te sakrum główne. Natomiast no właśnie niekoniecznie to odnosi się do samego budynku. Nawet w Grece mamy dwa słowa, które określają właśnie taki budynek, te sakrum oraz cały kompleks. Tak gdyby mm, całość y, tego kompleksu świątynnego. Słowo świątynia obejmowało właśnie, tak jak już zacząłem wspominać, całość ogromnego tego kompleksu świątynnego. Wymiary tego kompleksu były ogromne i imponujące, ponieważ dziedziniec miał czterysta metrów długości i trzysta metrów szerokości, co oczywiście dawało łącznie dwanaście hektarów. Mury okalające miały pięć metrów grubości, a w narożniku południowo-wschodnim wysokość muru wynosiła aż czterdzieści pięć metrów. Imponująca zabudowa, imponujące przestrzenie. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy dowiedzieć się nieco więcej, jakoś zobrazować sobie to, jak mogło wyglądać, to wystarczy, że na YouTubie wpiszecie Herod's Temple, czyli świątynia Heroda, to wyjdą Wam różne fajne filmiki, które ukazują w trzy D, jak ta świątynia mogła wyglądać. I na tym ogromnym dziedzińcu, który, przypomnę, miał dwanaście hektarów, ten dziedziniec nazywał się dziedzińcem pogan, odbywało się rozma- rozmaite życie religijne Żydów. Tu się modlono, śpiewano, spotykały się różne sekty żydowskie, prowadzono dyskusje religijne i polityczne, ale też, no właśnie, ale też handlowano. I na tym precederze skupiają się ewangeliczne opisy Jezusowego wzburzenia. Moi drodzy, proszę sobie wyobrazić, że na właśnie tym dziedzińcu, na terenie świątyni, kwitł święty handel. Oczywiście słowo święty ma tutaj charakter eufemistyczny, ponieważ ze świętością nie ma nic wspólnego. I wyobraźmy sobie, że kiedy jakiś pobożny pielgrzym żydowski, a wiemy, że tacy pielgrzymi trzy razy do roku się pojawiali. Oczywiście nie oznacza, że jakiś pielgrzym jeden musiał trzykrotnie być w Jerozolimie. Oczywiście zdarzało się tak, ale raczej to nie należało do, do czegoś częstego. To kiedy taki pielgrzym przychodził, by oddać Bogu cześć, czasami pokonywał kilka kilometrów, a czasami kilkaset kilometrów. No to chciał złożyć ofiarę Panu Bogu, no bo też w takim celu przybył.
Najpierw musiał co zrobić? No musiał pokazać takie zwierzę, które chce złożyć Bogu ofierze kapłanowi. A kapłan oceniał, czy ofiara nie ma żadnej skazy. No i niestety bardzo często ów kapłan dopatrywał się jakiejś właśnie skazy i proponował odkupienie zwierzęcia za oczywiście zaniżoną cenę. Takie zwierzę trafiało do stad należących do kapłanów, zostało odpowiednio poświęcone i co? I sprzedane innemu pielgrzymowi o wiele, o, o wiele większą cenę. A ów pierwszy pielgrzym musiał kupić koszerne zwierzę bez skazy, oczywiście za większą cenę, właśnie z takiego, z takiej zagrody kapłańskiej. Gdy natomiast okazało się, że nie miałby odpowiednich pieniędzy, no bo na terenie świątyni nie można było wnosić monet z jakimikolwiek podobiznami, no to taki pielgrzym musiał jeszcze wymienić swoje pieniądze na te akceptowalne w świątyni, szekle świątynne tak zwane. Jak można się oczywiście domyślić, wymienione pieniądze miały o wiele większą wartość niż to było w rzeczywistości. I wszystko to powodowało zgorzknienie, zniechęcenie pielgrzymów, którzy przybyli oddać Bogu chwałę, a to spotyka ich taka machina ludzkiego biznesu. I wszystko o zgrozo pod płaszczykiem pobożności i czystości religijnej. I właśnie w takich okolicznościach pojawia się Jezus w świątyni. Pamiętajmy, bo to jest bardzo ważne, że Jezus wiedział, iż za czterdzieści lat ta świątynia zostanie doszczętnie zniszczona. Jezus o tym powiedział na końcu swojej służby. Mało tego, była to część Bożego planu. Niemniej, niemniej Jezus w tym, w tych opisach szanuje to miejsce i kult, który tam jest praktykowany. Ciekawe. Przecież mógłby powiedzieć, no panowie, nic nie szkodzi, możecie sobie handlować i tak niedługo zostanie zniszczona ta świątynia i Bóg przywróci w końcu porządek. Nie. Czytamy, że wtedy ze sznurków ukręcił bicz i wszystkich, w tym owce i bydło, wypędził ze świątyni. Wymieniającym pieniądze rozsypał monety, powywracał stoły, a sprzedawcom gołębi powiedział: zabierzcie to stąd, przestańcie robić targowisko z domu mojego ojca. Wow! Jaki obraz Jezusa przedstawia ten fragment? Silny, bezkompromisowy, odważny, autorytatywny, szanujący Boży porządek, nielękliwy w stosunku do ludzi, pozbawiony chęci upodobania się innym. Hmm. Raczej nikt w tym momencie nie chciałby wchodzić mu w drogę, prawda? Nie jest to Jezus, który zawsze przytuli, ale jest to Jezus, który jak trzeba, to biczem strzeli. Nie jest to Jezus, który ma tylko dobre słowo, ale jest to Jezus, który gdy trzeba, to powie wynocha.
Nie jest to również Jezus, który za wszelką cenę chce utrzymać spokój, ale jest to Jezus, który zakłóci spokój, aby móc wprowadzić Boży pokój i jego porządek. Czy myślałeś kiedyś o Panu w taki sposób? Czy wyobrażałeś sobie kiedyś Jezusa, który używa jakiegoś skręconego przez siebie, zmontowanego bicza i przepędza ludzi? Ciekawe, jak to mogło wyglądać. Taki trochę anarchistyczny ruch, nieprawdaż? Uczniowie na to patrzą. Tamci ludzie, którzy tam się znajdowali, również na to patrzą. Pewnie każdy wyciąga swoje wnioski, ale czytamy, że u uczniów pojawiło się coś w głowie. Przypomniało im się, iż w Starym Testamencie, w swojej księdze, w swoich księgach, w zasadzie w tym śpiewniku Izraela, w Księdze Psalmów, w sześćdziesiątym dziewiątym psalmie jest napisane: gorliwość o twój dom mnie pochłania albo pożera. I to właśnie im się przypomniało. Uczniowie patrzą na Jezusa i widzą prawdziwego gorliwca. Gorliwca w dobrej sprawie. Żaden z nich nie miał zarzutów co do czynów Pana, ponieważ każdy z nich wiedział, że przed nimi jest ten, któremu zależy. Zależy na tym, co Boże. Zależy na tym, co z Bożego porządku i ustanowienia wynika, ponieważ nikt z nich nie miał wątpliwości, że świątynia, że kult świątynny jest Bożą wolą. Moi drodzy, wierzę, że każdy, kto słucha tego nauczania, wierzę, że każdy, komu bliski jest Pan Jezus i kto poszedł za Jezusem, chce być tak jak Jezus. Mam rację? Chcielibyśmy być jak Jezus i mieć taką wiarę jak On, mieć taką moc jak On, nieść uzdrowienie jak On, być tak mądrym jak On, no chodzić po wodzie również jak On, czy rozmnażać jedzenie. Ale czy zależy Ci również na tym, aby mieć Jezusową gorliwość o Boży dom? Czy kiedy inni patrzą na Twoje życie, to widzą gorliwca o swój lokalny kościół? Czy zależy Ci na Twoim lokalnym domu Bożym? A jeśli tak, to w jakim stopniu? To ważne pytania, na które musisz odpowiedzieć sobie sam, ponieważ okazuje się, że jesteśmy powołani do tego, aby dbać o Kościół, w którym się znajdujemy. Któregoś razu do pastora zadzwonił pewien człowiek, który powiedział, że pragnie zostać członkiem Kościoła. Wow, wspaniała wiadomość! I na pewno wielka radość w sercu pojawiła się tego pastora, gdy usłyszał takie, tak, taką chęć. Ale pastor zazna- tamten człowiek zaznaczył jednak, że nie chce przychodzić co tydzień do zboru, nie zamierza czytać regularnie Biblii, ani nie chce być zaangażowany w jakiekolwiek aktywności kościelne czy wolontaryjne.
Pastor pochwalił jego pragnienie, po czym poinformował, że zbór, którego szuka, znajduje się w drugiej części miasta. Mężczyzna poprosił o adres i zakończył rozmowę. Kiedy przybył na miejsce, został, zastał opuszczony budynek kościelny zabity deskami i przeznaczony do rozbiórki. Jeśli jesteś chrześcijaninem i nie zamierzasz żyć w kościele, z kościołem i kościołem, to coś w twoim życiu duchowym jest nie tak. Kiedy patrzymy w Słowo Boże, to widzimy, że pierwszy Kościół, i nie tylko pierwszy, bo generalnie Kościół, żył ze sobą, żył dla siebie i byli Kościołem. Nikt nie był samotną wyspą na oceanie, które nazywało się chrześcijaństwo. Moi kochani, dzisiejszy fragment jest, jest trudny. Nie dlatego, że trudno go zrozumieć, ale dlatego, że trudno go realizować. I z dzisiejszego fragmentu możemy nauczyć się dwóch ważnych lekcji. Pierwsza lekcja dotyczy czystości. Pierwsza lekcja dotyczy czystości. Kościół został powołany do konkretnego zadania. Ma swój jasno określony cel. Głoszenie prawdy o Bogu, przyprowadzanie zgubionych ludzi do Niego oraz dbanie o siebie nawzajem. Dlatego jako Kościół, my tutaj w mieście, w którym ja służę, głosimy Ewangelię, głosimy kazania podczas niedzielnych nabożeństw, nauczamy regularnego studium podczas grup biblijnych, trwamy w modlitwie podczas spotkań modlitewnych i nie tylko. Modlimy się o siebie nawzajem oraz innych, których Bóg stawia na naszej drodze, oraz doraźnie pomagamy potrzebującym. Moglibyśmy tak jeszcze dalej wyliczać. Należy też zaznaczyć, że Kościół nie został jednocześnie powołany do prowadzenia aktywności politycznej czy jedynie aktywności społecznej. W latach trzydziestych bodajże, o ile się nie mylę, w Stanach Zjednoczonych był taki dosyć prężnie działający ruch kościelny, skupiający się głównie na pomocy społecznej, na takiej aktywności społecznej. I myślę, że minęło się to z prawdą, którą Bóg naucza w swoim słowie odnośnie kościelnego działania. Głoszenie prawdy o Bogu, przyprowadzanie zgubionych ludzi do Niego oraz dbanie o siebie nawzajem. To jest jasno, to są jasno określone cele życia Kościoła. Dlatego, moi kochani, dbajmy o czystość doktryny, dbajmy o czysty przekaz Ewangelii i o czystość intencji w pomocy wzajemnej. Dbajmy o czystość w Kościele, który tworzymy. Druga lekcja, moi kochani, którą widzimy, to gorliwość.
Kim jest człowiek gorliwy? Według jednego ze słowników, które znalazłem w internecie, gorliwy to taki, który wykazuje dużo zapału i z oddaniem się w coś angażuje, wypełniając sumiennie i rzetelnie wynikające z tego obowiązki. Człowiek wykazujący wytrwałość, staranność, pilność, tak mówi słownik. Czyli możemy być gorliwi na przykład w czynieniu dobra albo w czynieniu zła. Też tak się zdarza. Możemy być gorliwi w swojej pracy, możemy być gorliwi w swoim hobby, w wędkarstwie, w, nie wiem, w, w bieganiu, w grzybobraniu, czy w jakimkolwiek innym zajęciu. Możemy być pilni i gorliwi. A zadajmy sobie jeszcze raz dwa pytania, które zostały postawione przed chwilą. Czy kiedy inni patrzą na twoje życie, to widzą gorliwca o swój lokalny kościół? Czy zależy ci na twoim lokalnym domu Bożym, a jeśli tak, to w jakim stopniu? Jak zatem dbać o gorliwość, o dom Boży, o lokalny dom Boży, czyli lokalny kościół, który tworzysz? Po pierwsze bądź. Po pierwsze bądź. Przed kilkoma wiekami w górskiej miejscowości pewien szlachcic zastos- zastanawiał się, jaki ślad mógłby po sobie zostawić w mieście. Postanowił zatem wybudować kościół. Prace trwały kilka lat, a plany budowy były skutecznie trzymane w tajemnicy. Po zakończeniu budowy w nowo wybudowanym budynku zebrali się wierni. Nie mogli wyjść z podziwu nad wspaniałością budowli. W pewnym momencie ktoś zauważył, że zabrakło lamp. Ale gdzie są lampy? Zapytał. Jak kościół może być oświetlony, skoro nie ma lamp? Szlachcic wskazał tylko na uchwyty w ścianach. Następnie każdemu z obecnych wręczył lampę, którą miał ze sobą przynosić i wieszać w odpowiednim miejscu. Za każdym razem, gdy tu będziecie, to miejsce będzie oświetlone. Jeśli was nie będzie, to miejsce zostanie ciemne, wyjaśnił fundator. Moi drodzy, być może w to nie wierzysz, ale za każdym razem, gdy brakuje cię w kościelnych ławkach, czy w kościelnych miejscach, czy w kościele, w budynku kościelnym, na nabożeństwie, jakaś część twojego domu Bożego, który tworzysz, jest pogrążona w mroku. Twoja nieobecność jest zauważalna i odczuwalna. Po pierwsze, bądź. Po drugie, przykładaj się do tego, co robisz. Niemalże cała nasza działalność kościelna odbywa się w formie, uwaga, wolontariatu.
Istnieje zatem naturalna pokusa, aby się nie przykładać, no bo i tak nam nikt nie płaci, ktoś może pomyśleć. Pamiętajmy jednak, że Bóg widzi, że Bóg to widzi, widzi to, co robimy i widzi nasze zaangażowanie w tym, co robimy. Zna również nasze serca i wie, z jakim nastawieniem to robimy. Za każdym razem więc, kiedy robisz coś na rzecz twojego lokalnego kościoła, rób to najlepiej, jak potrafisz. Rób to tak, jakby sam Jezus był twoim zleceniodawcą. Po drugie zatem, przykładaj się do tego, co robisz. No i po trzecie, wprowadzaj odpowiednią atmosferę. Pamiętaj, że to, jak wygląda twój i mój kościół, jaka panuje tam atmosfera, jaki nastrój tworzymy, jak traktujemy innych i tak dalej, zależy również od ciebie. Oczywiście, wszystko można zrzucić na pastora, radę starszych, czy też innych, którzy usługują, ale to nie byłoby sprawiedliwe. Twój wkład, twój i mój wkład w dużej części decyduje o tym, w jakim kościele się znajdziesz, czy w jakim kościele będziesz, albo jaki kościół będzie tworzony. Jasne to? To na koniec jeszcze posłuchaj tego. Jestem Twoim kościołem. Daję świadectwo o Tobie niczym lustro. Jeśli zachęcam wiernych do modlitwy swoim estetycznym i czystym wnętrzem, to dlatego, że to Ty zadbałeś o to. Jeśli atmosfera w kościele jest pełna pobożności, radości, otwartości na innych, to dlatego, że jej członkami są ludzie pełni Ducha Świętego. Gdybyś jednak przypadkiem uznał mnie za nieco zimny i trudny, błagam, nie potępiaj mnie. Ukazuję tylko to, co otrzymuję od Ciebie. A więc po trzecie, wprowadzaj odpowiednią atmosferę. Moi drodzy, niechaj ta historia oczyszczenia świątyni przez Jezusa będzie historią, która zmotywuje nas do czystości, do czystości w sferze naszego zaangażowania w Kościele oraz do, do gorliwości w sferze tegoż zaangażowania. Weryfikuj swoje życie, penetruj swoje motywacje i sprawdzaj, czy wszystko jest w należytym porządku i poszanowaniu naszego Zbawiciela, który umiłował Kościół. Niech Bóg was błogosławi i jeśli pozwoli, to spotykamy się na tym kanale już za jakiś czas z następnym materiałem. Bądźcie błogosławieni. Do usłyszenia. Pa.